Pierwszym zadaniem zespołu do spraw pogłębionej analizy strategii rozwoju Politechniki Białostockiej było zebranie informacji o stanie zerowym, tak zwanym punkcie wyjścia. Za to zadanie odpowiedzialne było Centrum Danych i Analiz Strategicznych. Do określenia stanu zero posłużyły informacje zebrane z wydziałów i z administracji centralnej. Można powiedzieć, że dla uczelni zostało powiedziane sprawdzam. Mamy nadzieję, że to sprawdzam uzmysłowi wszystkim studentom, pracownikom i doktorantom, a także otoczeniu społeczno-gospodarczemu, w jak wielu obszarach i jak na wielu płaszczyznach funkcjonuje Politechnika Białostocka. Przygotowane informacje na temat poszczególnych mierników zobrazowały szereg spraw, projektów i zadań realizowanych przez poszczególne jednostki. Przygotowana baza mierników danych będzie punktem wyjścia do diagnozy Politechniki Białostockiej, czyli pierwszego punktu w opracowaniu pogłębionej analizy strategii rozwoju Politechniki Białostockiej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty czwarty z perspektywą do dwa tysiące trzydziestego roku.